Zamiast podręcznika – praktyka. Na tej wystawie wszystkiego można było dotknąć, posłuchać, a nawet powąchać. Już po raz 22 Uniwersytet Warmińsko-Mazurski zorganizował Olsztyńskie Dni Nauki i Sztuki. To wyjątkowa okazja, by zgłębić wiedzę z różnych dziedzin w niecodzienny sposób.
Możesz właśnie się dużo dowiedzieć, chodząc i się bawić.
Bardzo dużo się można nauczyć o farmie, na przykład też o grawitacji, takie rzeczy. Mi się bardzo to podoba, ponieważ moja babcia i tak dalej mieszkają na farmie i ja bardzo rzadko ich odwiedzam i mi to bardzo, bardzo o nich przypomina.
Takie worki do podciągania z różną wagą. Są też różne quizy, jakieś mikroskopijne przedmioty.
Ciągnik, no bo można jeździć i w środku jest gra, dojenie krowy, bo można ją doić i trzeba napełnić wiadro i jeszcze tamte fale.
Na przykład dojenie krowy było bardzo ciekawym, można powiedzieć, rzeczą, którą robiłam. Było to na pewno pierwszy raz w moim życiu, kiedy właśnie doiłam, można powiedzieć, krowę w takim symulatorze. Tam też jest traktor, który też bardzo fajnie właśnie udało się po prostu nim pojeździć i też było bardzo fajnie. I jeszcze na wyższych piętrach można było pograć sobie w grę, której można było sobie wygrać bryloczek. To jest gra na refleks i też było właśnie bardzo fajnie i bardzo ogólnie ciekawa gra.
Z atrakcji korzystały wycieczki szkolne, a także goście indywidualni. Wydarzenie było okazją, by na własne oczy zobaczyć zjawiska, o których zazwyczaj dowiadujemy się z podręczników. Pracownicy uniwersytetu przygotowali ekspozycje dotyczące fizyki, geologii, dietetyki, biologii, astronomii i wielu innych dziedzin.
No jest dużo takich rzeczy związanych z fizyką i z tym, jak na przykład może woda się porusza, kiedy wywołuje na niej ciśnienie jakieś czy coś.
W szkole to jest tak, że po prostu tam się nudzi i trzeba tylko robić zadania, a tutaj to jest frajda, jakby można robić różne quizy i nawet można doić krowy, nawet do traktora można wsiąść i to jest po prostu fajniej niż w szkole.
Tu jest dużo rzeczy takich, których możesz dotknąć, które możesz zrobić. I właśnie jest to o wiele lepsze i ciekawsze niż na przykład po prostu siedzenie przy podręcznikach, ale też na przykład taka zwykła fizyka jest też bardzo, moim zdaniem, bardzo ciekawa i fajna.
Mega fajnie jest, dużo jest zabaw. Strasznie da się bawić się tutaj. Dużo da się czasu dać. I fajnie jest.
Większość rzeczy tutaj to jest bardzo intrygujące w taki super pozytywny sposób, że tak strasznie w oko wpada i można, uznajmy, przeczuć, jak coś się czuje, na przykład te jeżdżenie na traktorze albo dojenie krowy.
Wydarzenie zorganizowało Centrum Popularyzacji Nauki i Innowacji Kortosfera.